Cały czas jesteśmy odkrywcami. Potrafisz jeździć normalnie? Wiecie, że wszyscy super dorośli piją energetyki? Po prostu zrobię sobie tatuaż.
O!
I tak, ziomki, 3, 2, 1, 0, jesteście na kanale Miss Nicole, a dziś nagrywamy naprawdę fajny, super odlotowy filmik. Dzisiaj przez 24 godziny robię to, co można robić tylko po 18. Wyobrażacie sobie, to niebezpieczny filmik. Więc przygotowałam się wcześniej, bo wiem, że mama i tak mi nie pozwoli tego zrobić. I mam na nią małą sztuczkę. Moja mama lubi, kiedy robię akrobacje gimnastyczne, gimnastykę i tak dalej. I tak, gdybym poprosiła ją o nagranie tego filmiku, na pewno by się nie zgodziła. Ale jeśli zastrzegę, że wykonam jakiś trudny element gimnastyczny, jeśli ona pozwoli mi sfilmować to wyzwanie, to myślę, że się zgodzi. Co więcej, przygotowałam trudne ćwiczenie, ale dam radę. Nie jest łatwe, ale pomyślałam o wszystkim. Więc teraz idziemy błagać o zgodę mamę. Chodźmy. Mamo, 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 mamo!
Aj! Co, Nicole?
Mamo, mam dla ciebie propozycję wartą milion. Na pewno ci się spodoba.
Nicole, wiesz, jak kończą się wszystkie twoje oferty warte milion?
Oj, mamo, to nieprawda. A co jeśli teraz zrobię układ gimnastyczny zwany chwytem maczug, a ty pozwolisz mi podjąć wyzwanie?
Nicole, znam ten element i wiem, że jesteś dosyć sztywna, więc najpewniej ci się nie uda.
To lepiej dla ciebie, w każdym razie nie stracisz.
No dobrze, a co to za filmik?
A potem ci powiem. Patrz! O, widzisz, a ty mówiłaś, nie zrobisz tego. Widzisz, zrobiłam.
No dobrze, i tak nie byłam przeciw filmikowi, ale powiedz mi tylko, co to za film?
Film nosi tytuł Rób wszystko, co możesz zrobić dopiero po 18.
Nicole, masz dopiero 11 lat, przed tobą jeszcze mnóstwo czasu.
No ale się zgodziłaś, więc nie ma odwrotu. Pa, pa.
Tylko nie pij alkoholu i nie pal, to jest warunek.
I tak, ziemki, po pierwsze muszę stworzyć elegancki, dorosły strój biurowy. I oczywiście kupię go, więc teraz idę na spacer i przy okazji pójdę do sklepu wybrać sobie stylizację. No to chodźmy! Okej, ziemki, jestem już w centrum, jak zwykle, i teraz pójdę do sklepu, kupię sobie nowy strój, ale nie taki zwykły. Kupię sobie jakąś elegancką, klasyczną, dorosłą marynarkę biurową, jakieś spodnie, rozumiecie, o co chodzi. Ziomki, no spójrzcie teraz na mój strój. No to ewidentnie przeciętny strój, nie dla inteligentnego, dorosłego człowieka. Dlatego musimy wybrać strój osoby dorosłej, samowystarczalnej, która sama się umie sobie zająć.
W tym ujęciu Nicole bardzo stara się przekazać, że chce stworzyć wizerunek osoby samowystarczalnej. Wesprzyjcie jej wysiłki lajkiem.
Ogólnie, ziomki, znalazłam na Pinterestie taką stylizację. Wygląda mniej więcej tak. Z tego wszystkiego mam tylko spódnicę. Oczywiście nie opiszę tego zbyt jasno, więc opiszę to jeszcze raz od dołu. Buty mam. Mam czarne, białe, mam mnóstwo butów. Niedawno kupiłam sobie tę spódnicę, bardzo podobną. Jakiś czarny top chyba znajdę w swojej szafie. Ale marynarki nie mam. No ale kurczę, marynarka jest najtrudniejsza. Nigdy nie mogłam znaleźć odpowiedniej marynarki. Mam też pewną niepotrzebną torebkę z Zary, którą w sumie można zmienić. No, wystarczy polać ją czarną farbą i w zasadzie powinno zadziałać. Myślę, że tym zajmie się Żenia, ponieważ na Żenię mam ciekawy plan. Zobaczcie, później wymyśliłam coś naprawdę niesamowitego. Ziomki, pierwszą rzeczą są rajstopy. Z rajstopami myślę, że nie będzie większego problemu, bo są w każdym takim sklepie. Zakupy! Uwielbiam mój kanał, bo ciągle coś kupujemy. Ziomki, zostawcie lajka pod tym filmem, bo za każdym razem, gdy nagrywamy dla was filmiki w sklepach, jesteśmy ochrzaniani i ciągle powtarzają, że nie da się filmować, nie można filmować, b. A my i tak filmujemy dla was. O! I tak, ziomki, sklep numer 1, w którym będę szukała marynarki. Lecimy! Fioletowa, różowa, niebieska, ciemnoniebieska, zielona, zielona, ciemnozielona. Brak dobrego koloru, za dużo diamencików, za dużo niebieskiego. Nie podoba mi się kolor, nie podobają mi się nity. Może to strój biurowy. Ale nie wiem, bo to biuro dla osób po 60. <laughs> Ziomki, to jest to! Mam nadzieję, że nie kosztuje 250 euro. Ziomki, właśnie pokazali tę marynarkę i tak, taka sterylna, wszystko takie ładne i zastanawiam się, dlaczego nie ma ani jednej osoby w sklepie. I wiecie, ile kosztuje ta marynarka? Nie 100, jak myśleliśmy, i nie 250, ale 500 euro. Jak myślicie, kupiliśmy ją? Oczywiście, że nie. Nie mamy kasy. Ziomki, następny sklep. Mam nadzieję, że Stradivarius będzie klasykiem i nie zawiedzie mnie tym razem. Mam nadzieję, że znajdziemy to, czego szukamy. Chodźmy, mam tyle energii na zakupy. Na co, ziomki, mówiłam wam, że Stradivarius nigdy mnie jeszcze nie zawiódł. W każdym razie chyba już kupiłam cały look. Tak, kupiłam. I teraz na liście rzeczy do zrobienia jest punkt z Żenią. I w tym punkcie on zrobi mi torebkę. Będzie musiał mi zrobić torebkę. Ogólnie zobaczycie to później. Lecimy.
A teraz czas na psikusa dla Żeni. Widzicie ten bardzo ciekawy budynek? Oczywiście, że tak. Wyjdę tam z pustymi rękami, a wrócę z bardzo ciekawą rzeczą. A potem pokażę ją Żeni. I tak, Żenia, mam dla ciebie wiadomość.
Jaka?
No jakby ci to powiedzieć, oczywiście zabrzmi to dziwnie, rozumiem, ale teraz jesteś moim synem.
W sensie?
Dosłownie, tu, czytaj.
Co ty ukradłaś to mamie?
Dzisiaj nagrywam wyzwanie. Jestem dorosła przez 24 godziny. A właściwie nie dorosła, ale próbuję tego, co mogą dorośli. I wzięłam na siebie opiekę i w zasadzie cię adoptowałam. I teraz okazuje się, że jestem twoją matką przez 24 godziny i robisz wszystko, co ci każę. Co ty na to?
Nicole, oszalałaś? Proszę powiedz, że to żart. Nie chcę wierzyć, że ty jesteś moją matką. Ja mam swoją mamę. Ty nie możesz być moją mamą.
A na 24 godziny mogę.
Pomocy. Nicole, możesz mi wyjaśnić, co się tutaj dzieje? Po co mi puszka farby w sprayu?
Lubisz malować rowery, deskorolki, takie tam, rozumiesz? I mam dla ciebie zadanie, musisz pomalować tę torebkę na czarno. Tylko porządnie pomaluj, nie zaczepiaj o łańcuch i tak dalej.
Zwykle, kiedy maluję twoje rzeczy, strasznie na mnie krzyczysz. A tu każesz mi malować torebkę. Coś tu śmierdzi.
Właściwie wszyscy dorośli i ważne osoby noszą czerń. I ja też postanowiłam ubrać się na czarno, bo dziś jestem dorosła 24 godziny, więc nie wymądrzaj się, jestem twoją mamą. Dalej, maluj.
Nie spodziewałem się, że Nicole będzie moją mamą. No, ale lubię malować, więc lecimy. Mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Ach.
No i co, zrobione?
No i co, Nicole, co o tym myślisz? Myślę, że wyszło fajnie.
Oczywiście chciałam głębszą czerń, nie coś takiego, ale jest okej.
Nicole, tobie nie dogodzisz.
Przy okazji, że nie mam jeszcze kilka zadań, pewnie ci się nie spodobają, ale jestem twoją mamą, decyduję, co robisz. Chodź ze mną, no dalej, idziemy.
Kurczę, jak to rozwiązać? Nicole, nie spodziewałbym się po tobie czegoś takiego.
Żenia, nie kłóć się z mamą. Rób to. Już skończyłam prace domowe. A wiesz co, Żenia? Mam dla ciebie łatwiejsze zadanie.
O, dziękuję bardzo. Co może być gorszego niż te lekcje? Dziękuję, Nicole. O wiele łatwiej jest zmywać naczynia. Uwielbiam cię. I taka góra naczyń. Zajmie mi to pół dnia. Dziękuję, Nicole.
Proszę, nie rozpraszaj się, idę. Halo, mamo, tęskniłaś?
Czy zrobiłaś już coś złego i jak zwykle potrzebujesz mojej pomocy?
Nie, jeszcze nie. Pamiętasz, jaki film dzisiaj kręcimy? Tak więc, mamo, kiedy ludzie dorastają, już nie chodzą, tylko jeżdżą samochodami.
Nie! Na pewno nie dam ci samochodu!
Ale obiecałaś, mamo, dziś jestem dorosła przez 24 godziny.
Dobrze, tylko obiecaj, że nie będę go później odbierać z policyjnego parkingu.
Tak, jasne, mamo, obiecuję. Za kogo ty mnie w ogóle uważasz?
Dokumenty i kluczyki są w samochodzie, ale jak coś będę w pobliżu, w kawiarni.
Dobra, dzięki, mamo.
Ziomki, nigdy wcześniej nie prowadziłam, ale myślę, że to nic trudnego. Teraz pójdziemy na parking i weźmiemy samochód.
Myślę, że to był najgorszy pomysł dzisiejszego dnia.
I tak, ziomki, czas poczuć się jak prawdziwy dorosły. Szczerze mówiąc, moja mama jakimś cudem zgodziła się dać mi samochód. A tak przy okazji jest tam. Tak, kierownica jest po lewej, więc siadam tutaj. Kurczę, drzwi są takie ciężkie, jak mama je otwiera za każdym razem. W zasadzie wszystko wydaje się jasne. Moim zdaniem to proste, mimo że przycisków jest mnóstwo. O Boże, to kierownica, jak rozumiem. O Boże. No kurczę, nie otwiera się, tylko zamknij. Nie. O. Tak, dobra, czas zapiąć pasy. A nie, tu jest z tej strony. Zapinamy tak, jak wszyscy robią. Op, i jest. I tak, samochód mojej mamy jest półelektryczny albo elektryczny, nie wiem. Ale po prostu wciskamy gaz i jedzie sobie cichutko. Tak, gdybym tylko potrafiła domyślić się, co nacisnąć, żeby ruszył. No ta dźwignia najwyraźniej nie działa. Dobra, ziomki, wygooglowałam to i muszę to nastawić na D. D, jak mi się wydaje, oznacza drive, czyli można jechać. No to lecimy. Dobra, hamulec, gaz. Muszę być ostrożna, ostrożna. Kręcimy jak tacy fajni ludzie. Kurczę, z 50 razy trzeba kręcić kierownicą, żeby zakręcił. Teraz rozumiem, że nie w ostatnim filmie, kiedy samochód ciągle hamował. No co to ma być? Po prostu spokojnie hamuje. Co się dzieje? Łapię spokój w tym świecie. Jedziemy, jedziemy. Traktor jest niebieski. Prawdziwy traktor. No jedźże normalnie! No co to ma być? Wydaje mi się, że pojawiło się u mnie trochę siwych włosów. Dobra, chodźmy do sklepu. Ziomki, dotarliśmy już do supermarketu i wiecie co? Mama nie pozwoliła mi spróbować alkoholu. I szczerze mówiąc, ja też nie chcę, bo śmierdzi jak jakieś skarpetki. Wiecie, naprawdę nie mam ochoty na alkohol, ale mogę go czymś zastąpić w tym wyzwaniu. Energetykiem. Wiecie, że wszyscy fajni dorośli piją energetyki, a mama mi na nie nie pozwala. Więc moim zdaniem wszystko jasne. Idziemy. Dobra, ziomki, kupiłam Red Bulla. Wyobrażacie sobie, jak jestem dorosła, fajna i modna? Myślę, że smakuje 2 razy lepiej, gdy nie możesz go pić. A więc chodźmy spróbować. I tak, ziomki, rozpakowujemy Red Bulla. A jakby to dziwnie nie brzmiało. No i co my tu mamy? Red Bull bez cukru, bo nie chciałam takiego z cukrem, bo mama nie pozwala mi pić napojów z cukrem. Na przykład piję nawet Coca-Colę bez cukru, a tym bardziej Red Bulla, którego nie mogę pić. Głównym zadaniem z Red Bullem będzie otwarcie go moimi paznokciami. Próbowałam otworzyć go już 3 razy i w końcu trzeci paznokieć mi odpadł. Więc albo i teraz odleci czwarty paznokieć, albo spróbuję tego napoju. Próbuję podważyć to samym palcem, a nie paznokciem, bo paznokieć mi odleci.
Oj, pachnie czymś gorzkim i słodkim jednocześnie. Dobra, ziomki, mam nadzieję, że moje serce nie zacznie bić jak szalone, tak jak mama mi cały czas powtarzała. Gaz poszedł w nos. Dobrze. Ogólnie, ziomki, zaraz wydarzy się coś absolutnie nierealnego, bo mam już dość grania na małą skalę. Muszę zagrać na dużą skalę. Ziomki, zaraz wydarzy się coś takiego. Nie uwierzycie, ale teraz zrobię sobie prawdziwy tatuaż. Mama mówiła mi tylko o piciu i paleniu. A ja nie będę pić ani palić, po prostu zrobię sobie tatuaż. Będzie mały oczywiście, ale zaraz zobaczycie. Będzie super. Dobra, chodźmy, strasznie się denerwuję. To mój pierwszy tatuaż w życiu. Chyba będzie bolało, ale zobaczymy. Ogólnie wybrałam dla siebie najbardziej uniwersalny tatuaż i mam nadzieję, że nigdy mi się nie znudzi, bo to na całe życie. Kurczę, tak strasznie się martwię. Ziomki, mam nadzieję, że będę musiała zrobić tylko szkic, ale już się boję. Ziomki, lajkujcie i subskrybujcie, bo naprawdę się boję. To straszne, strasznie się boję. O nie! O! Myślałam, że będzie bolało. Ziomki, to jeszcze w ogóle nie boli. Myślałam, że będzie bardzo bolało. A może moja mama namówiła tatuatora, żeby zrobił to henną? Chociaż nie, mama by się nie posunęła tak daleko. Naprawdę myślałam, że będzie bolało. Nie, to nie jest tak bolesne jak rozciąganie w gimnastyce. Ziomki, minęło już 1,5 minuty. Wow! Jakie piękne! Super! Jest takie gładkie, idealne! A szkic nie był taki idealny. Ziomki, to mój pierwszy tatuaż w życiu. Kurczę! Ziomki, chyba później będzie rozpakowywanie tatuażu. Ziomki, pewnie leżałam na tej kanapie no maksymalnie minutę. Nie mogę uwierzyć, że mam teraz tatuaż na ramieniu. Mój pierwszy tatuaż. A! Mam nadzieję, że mama mnie nie zabije. Chociaż na co tu liczyć? Nie ma na co.
I tak, ziomki, została ostatnia rzecz dla dorosłych. Wszyscy dorośli często podróżują, a dzieci nie mają tam wstępu. Ale ja dziś nie jestem dzieckiem, więc lecę do Paryża. Przygotowałam już wszystkie dokumenty i zostało mi tylko kupić bilety online. Więc teraz idę na dworzec, bo mam lot z Mediolanu, a żeby tam dotrzeć, muszę pojechać pociągiem. A właściwie teraz idę na dworzec. Więc teraz skończę kupowanie biletu i idę, bo już jestem spóźniona na pociąg. I tak, ziomki, oto stacja, a oto ja. Zostało 5 minut do pociągu i odjeżdżam. Pa, pa! Muszę jeszcze kupić Red Bulla. I tak, ziomki, już kupiłam bilet i teraz niestety będę musiała iść jeszcze 3 km w głąb, bo ten korytarz jest bardzo długi. I tak, spacer modelki po ruchomych schodach. Mam dosyć chodzenia. I tak, ziomki, jestem już na peronie i czekam na pociąg. Nie mogę się doczekać. Powinien być tu lada chwila. Mam nadzieję, że mama nie zauważy mojej nieobecności przez 3 dni. O, wygląda na to, że już jedzie. O kurczę! Och, tyle nowości dzisiaj.
Przepraszam, dziewczyno, ale co ty tutaj robisz?
No sama powiedziałaś, że jestem dorosła i wszystko mogę robić sama.
Co znaczy transakcja? Mediolan Paryż. Przepraszam, ale masz 11 lat.
Dobra, mamo, chyba jednak nie pojadę do Paryża. Ale są rzeczy, których nie da się zmienić. Pewnie ci się to nie spodoba, ale...
O!
I tak, ziomki, 3, 2, 1, 0 jest na kanale Miss Nicole. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca i nie zapomnijcie go polubić. Napiszcie też w komentarzach, jakie filmiki chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. A ja uciekam! Pa, pa!